Ponieważ jak mówiliśmy, kopia była główną bronią tej jazdy legendarnej, to też teraz celność będziemy ćwiczyć. Nanizanie pierścionka kopią, która oczywiście nie ma sześciu metrów, ma zaledwie trzy i pół pewnie. Ale wierzcie mi Państwo, że kopie husarskie sześciometrowe dzisiaj stosowane byłyby trudne w użytku, ponieważ dzisiaj w zasadzie prawie nikt nie wykonuje wiernie historycznie kopii husarskich. Kopia husarska sześciometrowa była rurą drewnianą, wydrążona wewnątrz, dlatego jej waga była zupełnie inna niż dzisiaj. I po kolei będziemy tutaj się popisywać. Na razie się wszystko udaje, to też mogą być brawa oczywiście, ale mam nadzieję, że zaraz ktoś coś spartoli. Towarzysz Marcin Szynkiewicz spod Zamku Gołubskiego zwykle trafia. Teraz pan Mirosław Deligę, towarzysz husarski, ale szczególna postać, ponieważ... O, chodzi, chodzi, bo się nie boi. Pan Mirosław to jest szczególna